Podstawą ostrosłupa prawidłowego jest sześciokąt foremny. Ja narysuję taki ostrosłup. Oto on. I co ja wiem? Że wysokość tego ostrosłupa, wyróżniłem ją na niebiesko, wynosi sześć. A tangens nachylenia ściany bocznej do płaszczyzny podstawy, jak narysować w ogóle kąt nachylenia ściany bocznej do płaszczyzny podstawy? Ja narysuję wysokość ściany bocznej. To jest jedna ze ścian bocznych. I rysuję jej wysokość. Linią przerywaną dla rozróżnienia na tle innych linii. Tak, to jest ta wysokość, a to jest jej kąt nachylenia. Tak, oznaczę go jako alfa, niechaj będzie alfa. Ja rozpoznaję tutaj trójkąt prostokątny. Oto on. Wyróżnię go kolorem. Tak. No i ostatnia rzecz, która, którą wiemy jeszcze, to taka, że tangens tego kąta wynosi dwa, tak? A mamy obliczyć pole powierzchni całkowitej. Tutaj to napiszę. Pole powierzchni całkowitej, czyli P z indeksem C, tak się nam najczęściej zapisuje. To jest pole podstawy. Jak widzimy, tutaj polem podstawy jest sześciokąt. To jest sześciokąt foremny, czyli składa się z sześciu, mam nadzieję, że tu je widać, na pewno je widać, z sześciu trójkątów równobocznych, czyli to jest pole każdego takiego trójkąta równobocznego, czyli a kwadrat, pierwiastek z trzech przez cztery. I jako że w podstawie takich trójkątów jest sześć, to jeszcze razy sześć, tak? Plus jeszcze pole każdej ze ścian bocznych, tak? Tutaj mamy jedną taką ścianę boczną. To jaki to będzie wzór? To będzie podstawa A razy wysokość h, niechaj to będzie małe h, czy też h z indeksem jeden, czyli razy h z indeksem jeden, i jeszcze na dwa. No bo pole trójkąta to jest podstawa razy wysokość na dwa, ale takie ściany jak ta, jest ich tutaj sześć, czyli też razy sześć. Tak, dobrze. Więc widzę, że brakuje mi tutaj a i brakuje mi h z indeksem jeden. No to wykorzystam tą informację, że tangens alfa równa się dwa, tak? Co to jest tangens? Teraz umieszczam link do filmu, w którym pokazuję, jak korzystać z funkcji trygonometrycznych. Trzeba wiedzieć, że tangens alfa jest to stosunek tego boku do tego boku, tak? Co to jest? Jak to oznaczymy? Czy oznaczymy to jako x? Możemy to oznaczyć jako x, żeby nam się z tym h jeden nie myliło. Niechaj to będzie x, ale my wiemy, że jest to wysokość takiego jednego trójkąta równobocznego. Dobrze. Tangens alfa to jest ten stosunek tego boku do tego boku, czyli sześć przez x równa się dwa, tak? Wyznaczę stąd x. Tutaj zrobię jedyneczkę, to razy to, to jest dwa x, to razy to, to jest sześć, czyli x równa się trzy. To teraz ja ten trójkąt jeszcze raz go przerysuję. Tu jest kąt prosty, tutaj jest wysokość sześć, tutaj jest podstawa, właśnie obliczyliśmy trzy, a to jest to moje h jeden. Ja już z twierdzenia Pitagorasa obliczę, że h jeden to jest pod pierwiastkiem sześć do kwadratu, czyli trzydzieści sześć, plus trzy do kwadratu, czyli plus dziewięć. To się równa pierwiastek z czterdziestu pięciu, czyli h jeden to się równa trzy pierwiastki z pięciu. Kto nie wie, dlaczego ja tak zrobiłem, że z tego otrzymałem to, umieszczam w tej chwili link na ekranie pokazujący, jak wyciągać wspólny czynnik przed nawias. Tam jest to dokładnie omówione na wielu przykładach. To już mam co podstawić w to miejsce, tak? I ostatniej rzeczy nie mam, nie mam tego a. Co podstawić za a? A jest to krawędź podstawy, tak? Już powiedziałem, że w podstawie jest, są trójkąty równoboczne, tak? Przykładowo, jeżeli tu jest A, to tu też jest A i tu też jest A, tak? A my mamy tylko wysokość tego trójkąta równobocznego. Ona wynosi trzy, tak? Trzeba wiedzieć, to też jest w tablicach, że wysokość trójkąta równobocznego, czyli to, co ja tutaj oznaczyłem jako x, to jest a pierwiastek z trzech dzielone przez dwa. I u nas to się równa trzy, tak? To ja sobie stąd a wyznaczę. Już zrobię to też w taki troszkę jeszcze inny sposób. Ten ułamek. Niech jego odwrotność znajdzie się po drugiej stronie równania i mamy wtedy, że a to się równa trzy razy dwa dzielone przez pierwiastek z trzech, tak? To jest równoznaczne z tym, co całe to równanie podzieliłbym przez pierwiastek z trzech dzielony przez dwa lub pomnożył przez odwrotność. Tak polecam robić, to jest wygodne, szybkie. Teraz góra razy góra, dół razy dół i mam sześć dzielone przez pierwiastek z trzech. Usuwam pierwiastek z dołu w taki sposób, jak tutaj teraz to widać. Góra razy góra, sześć pierwiastków z trzech. Dół razy dół, trzy. Trójkę z szóstką skracam i wynik to jest dwa pierwiastki z trzech, tak? Czyli moje, tutaj to zapiszę. A równa się dwa pierwiastki z trzech. Mam już A, mam już H. Podstawiam. Pole całkowite to się równa. Zamiast A napiszę dwa pierwiastki z trzech do kwadratu. Resztę przepisuję. Tutaj zamiast a też napiszę dwa pierwiastki z trzech. Za h jeden podstawiam trzy pierwiastki z pięciu i to jeszcze razy sześć, tak? No i teraz już jesteśmy na dobrej drodze do otrzymania wyniku. Tutaj ta dwójka z tą dwójką. Tutaj jak to zrobimy? To jest osobno dwa do kwadratu razy pierwiastek z trzech do kwadratu, czyli to do kwadratu to jest cztery, to do kwadratu to jest trzy, cztery razy trzy to jest dwanaście, czyli zamiast tego, tych, tego dwa pierwiastki z trzech do kwadratu, to ja tutaj napiszę dwanaście razy pierwiastek z trzech razy sześć dzielone przez cztery. Tutaj czwórkę z dwunastką skracam i tu jest jeden, tu jest trzy, plus co ja tutaj mam? Ja tutaj mam trzy razy sześć, czyli osiemnaście, jeszcze pierwiastek z trzech razy pierwiastek z pięciu, czyli pierwiastek z piętnastu, tak? Czyli ostatecznie to moje pole całkowite to się równa. Tutaj mam trzy razy sześć, czyli osiemnaście pierwiastków z trzech, plus tutaj mam osiemnaście pierwiastków z piętnastu. I to jest w sumie mój wynik. Jedyne, co jeszcze mogę zrobić, to zapisać to w innej formie, na przykład takiej, że osiemnastkę, bo to jest osiemnaście i tu jest osiemnaście, wyciągnę przed nawias i wtedy wygląda to tak. osiemnaście, a w nawiasie pierwiastek z trzech plus pierwiastek z piętnastu. Mogę też dopisać jednostek kwadratowych i to jest mój wynik. To jest moje pole całkowite. A po drodze było wszystko. Były funkcje trygonometryczne, było twierdzenie Pitagorasa, był wzór na, wzór na pole trójkąta równobocznego, wzór na wysokości tego trójkąta.
Mam nadzieję, że Ci pomogłem. Zapraszam do obejrzenia innych filmów na mojej stronie oraz udostępniania kanału znajomym.